Moskwa. Dziadek przychodzi do lekarza. Panie doktor, moja żena 10 dni w łóżku się nie rusza. Niech pan ją bzyknie. O, panie doktor, mnie уже 100 lat. Moja żona тоже setka. Ja to twiordy komunist. Na moich rukach towarzysz Lenin oddał ducha. Nie szkodzi, niech pan ją wyrucha. Dziadek wrócił, walnął dla odwagi pół litra i heja na babcię. Zrobił swoje najlepiej, jak potrafił. Rankiem budzi się i widzi babcię w kuchni przygotowującą śniadanie. Piękna sukienka, wymalowana, buźka uśmiechnięta. Вот cholera! Как ja by znał taki trik, towarzysz Lenin jeszcze by żył.